Siemanko, przed nami środa i FIFA Ultimate Team Road to Glory, a jak środa, to dzień drafta. Przed nami draft, przed wami ekran waszych monitorów albo telefonów, a wy jeszcze nie daliście łapki, wystarczy, że dacie, subskrybujecie kanał i lecimy z drafciorem. Skrzętnie uzyskane piętnaście tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt monet, y, które możemy wydać na przecież zwrócają-, zwracający się draft. Em, jakie mam informacje? cztery jeden dwa jeden dwa szeroko, no wolałbym wąsko, szczerze powiem. cztery pięć jeden, dobra, spróbujmy. cztery jeden dwa jeden dwa szeroko, zobaczymy, em, co z tego wyjdzie. <laughs> Mamy Van Dijk'a w obronie, mamy Cristiano Ronaldo. Weźmy C R-a, podobno jest takim kotem. Ja mało naprawdę nie grałem w tym roku, więc, e, myślę, że taki drafcik, em, żeby się przetrzeć z nim, to będzie coś naprawdę dobrego. Mamy Kane'a, mamy Martiala, weźmy, zaufajmy tego Mar-, temu Martialowi. E, przydałby się tutaj nam, e, Bruno Fernandes na S P O, e, dałby wtedy portugalskiego linka do Cristiano, em, no i, em, dobrego linka tutaj z, em, Manchesteru do Martiala. Em, natomiast tutaj mamy Carrasco, mamy Comana, mamy tego Douglasa Costę. <laughs> Na razie weźmiemy sobie wszystkich z innej ligi, em, no ale zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy ten draft będzie dobry, bo na razie wygląda tragicznie. Zobaczmy na obrońców, bo to jest dosyć ważne. Mamy Varana i tego Varana oczywiście wezmę. Do pary z nim będzie, em, no nikt raczej stąd, weźmy Rojo, ale myślę, że po prostu tutaj, e, zmienimy tego środkowego obrońcę. E, w bramce stanie na razie Alisson. Będę liczył, że drugim środkowym obrońcą będzie Gomes osiemdziesiąt trzy. Czy tak będzie? Nie, ale jest, e, Walker. E, i na razie wdamy sobie Walkera na, na lewą stronę. Oby był Mendy. Jest szansa na Mendiego i jest ten Mendy, jak najbardziej z myśliwym, ale, ale nieistotne. No i zobaczmy, czy jeszcze raz tego obrońcę, którego chcę, dostanę. Jest Trent Alexander-Arnold na prawą stronę. Um, mm, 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 Jest też Umtiti, ale wtedy musielibyśmy mieć innego bramkarza. Natomiast chyba wolę Aleksandra Arnolda. Zobaczmy jeszcze, jakiego mógłbym mieć bramkarza, e, innego. I tutaj no, nie ma zbyt dużego wyboru, jeżeli chciałbym nawet, e, w tą ligę hiszpańską pójść, więc, e, zaraz, em, tutaj, no nie będzie to zła obrona, tym bardziej na siedmiu wszyscy, więc będzie spoko. Mamy Wan Bissakę i ja tego Wan Bissakę nawet tutaj zostawię. Zobaczmy jeszcze prawą pomoc. No, jakieś linki przydałoby się dać, em, do Cristiano. Jest Makelele. Hmm. Jest Makelele na prawej pomocy. Wiadomo, on tu da z każdym, e, zgranie. Teoretycznie jakby się dało jakiegoś S P K szybkiego dać, którego moglibyśmy dać na prawą pomoc, to by było spoko. Mamy Lucasa More, którego też możemy dać i możemy zamienić po prostu stronami. I tak też zrobię, zamienię tutaj strony. No i tak naprawdę potrzeba nam pomocników i to, e, takich naprawdę solidnych. Jest Kai Havertz, jest, e, Marcos Llorente. Weźmy Havertza na razie, żeby dał jakiekolwiek nam tu zgranie na S P O, no ale też potrzebujemy, e, tych wzmocnień do Cristiano. E, zobaczmy, czy jakiekolwiek takie będą. Na razie nie ma. Jest Sanson, weźmy go.
S P D na pewno nam jest potrzebny. Eee, nie wiem, weźmy Igalo na razie może pod zgranie w ogóle jakikolwiek, ale też potrzeba nam lewego pomocnika. Jest Diego Jota i on by tutaj nawet pasował, bo wtedy Cristiano miałby siedem zgrania. Potrzeba nam S P D K albo... Um, tak, S P D K najlepiej nam by było dać. Jest Kamara, jest Ansu Fati, Luis Alberto. Dobra, Ansu Fati na razie. Um, S P D K, no tak naprawdę potrzebujemy tego S P D, ale nie ma go, jest Hector Bellerin, na razie zostawmy tak. S P D, S P O jest Ziyech. Myślę, że z Ziyechem będziemy mieli no, sporo więcej zgrania, to na pewno. Um, ale nie wygląda to zbyt dobrze. No nie wygląda to dobrze, niestety, bo nie mamy tak naprawdę dobrego defensywnego pomocnika. Ten Makelele, gdyby z prawej strony był, to byłby dobrym defensywnym pomocnikiem. A tak powiem wam, że no są kłopoty, jeżeli chodzi o tą <laughs> defensywną pomoc. Nie jest to najlepszy draft, ale to może dobry prognostyk przed tym, co się tu wydarzy, bo czym gorszy draft, tym lepiej nam to wychodzi. No pięćdziesiąt obrony S P D i czterdzieści pięć obrony S P D. Powiem wam, no bardzo tutaj nie ma co wymyślić. Chyba Trent Alexander-Arnold będzie musiał tu wchodzić i, i tyle. Zostawmy sobie Havertza na, na większej ilości zgrania. Mm, tutaj Ziyecha będziemy zmieniać od razu na początku i tak samo będziemy wpuszczali Douglasa Costę na lewą stronę. E, i, i wtedy Cristiano będzie miał siedem. No, no nie, nie ma najlepszy, nie jest to najlepszy <laughs> draft ever. E, zobaczmy, tutaj jeszcze możemy dać Bielsę, który da nam plus cztery zgrania, albo tutaj plus dwa. To Bielsa zdecydowanie e, będzie lepszą opcją. No i co, grajmy draft. Nasz pierwszy przeciwnik na sto procent będzie miał lepszy skład od mojego, ale zaraz to zobaczymy. No bo nie wydaje mi się, żeby nie miał S P D K. E, i, no w sumie nie ma S P D K, ale ma Kyliana Mbappe na N C. No ja mam w sumie Cristiano Ronaldo. Zobaczymy, no też nie ma zgrania pełnego, też na pewno jakieś zmiany będzie robił, ale ciekawy ten draft będzie, to na pewno. No i tak jak mówiłem na początku, e, szybkie zmiany. Trent Alexander-Arnold będzie wchodził na, na S P D, a Costa na lewą stronę. No i zobaczymy, jak to będzie wtedy banglało. Teraz Cristiano do Martiala. Martial! No mogłem chyba podać do Cristiano jeszcze z zwrotną, ale zagrałem tragicznie. Martial. Martial, wymiana podań, ależ tak! Poklepali Martial z C R-em. No i prowadzimy jeden do zera. Dobrze, Martial ma siódemkę, no ale niech będzie Martial siedem, a Ronaldo jedenastka. W każdym razie najważniejsze, żeby właśnie tak się zgrywali, tak klepali piłę i strzelali bramy.
Cristiano Ronaldo! No teraz to się poprawił. dwa do zera. Prowadzimy w pierwszej rundzie draftu. Si, zrobione. No i bardzo dobrze. Fajnie się gra tym C R-em, nie powiem. Oj, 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 poklepane. I to Douglas Costa strzela bramkę w dwudziestej minucie na trzy do zera. Wydaje mi się, że to będzie Rage Quit. Wydaje mi się, że to będzie awans do drugiej rundy. Ładnie w tej formacji chodzą te skrzydła, podoba mi się to. Dałem też im wytyczne, żeby zbiegali do środka i jak widać, ten Costa po prostu zbiegł bardzo dobrze do środka. Pierwsza runda za nami, lecimy do drugiej. To atakujemy drugą rundę, zobaczmy rywala, czy jakieś zagrożenia. No w postaci Cristiano Ronaldo na pewno, Guardiola. Ten Chambers na środku obrony pewnie będzie zmieniony. Mm, ogólnie niezły skład, ale pewnie no trzy trzy, cztery trzy trzy z cofniętym. Też jestem ciekawy, jak ta formacja będzie chodziła. Oj, oj, oj. No nie! Martial! Dlatego go nie kupuję. sto trzydzieści tysięcy za takie coś dać? W życiu. No i mamy karny. Martial wywalczył, wypuszczając sobie piłkę. Zobaczmy, czy C R strzeli tę jedenastkę. Nie strzelił i nie dobije. Oh man. Może teraz Ronaldo obok bramki. On finezyjnie nie umie. Co jest? C R, halo. Dośrodkowanie jest Cristiano, ale prosto bramkarza. Obijamy bramkarza przeciwnika. Jeszcze raz spróbujmy. Ronaldo. Albo może Varane właśnie. A może strzał? Jeszcze dobitka na farcie. No jak nie wychodziło z akcji normalnej, to trzeba było farta, żeby zdobyć bramkę. To jest niesamowite, że przy takich, no, więcej skilla pokazujesz niż szczęścia, to nie trafiasz. A kiedy jest to czysty przypadek, to zdobywasz bramkę, no. Koniec pierwszej połowy. Tylko jeden do zera można by powiedzieć. Nie wiem, ile dokładnie przeciwnik miał szans. Dwie szanse miał na, na strzelenie bramki. My mieliśmy ich sześć, a tylko jedną wykorzystaliśmy. Przeciwnik miał posiadanie piłki po swojej stronie. Ale na razie spokojnie myślę, że kontrolujemy ten mecz. Przydałoby się strzelić drugą bramkę i wtedy będzie po robocie. Havertz, ładnie, Martial, Antony Martial. No i to o tym mówiłem, czterdziesta ósma minuta, na szczęście zdobywamy tą bramkę na dwa do zera. Przeciwnik robi pauzę. Pytanie, czy wyjdzie, czy będzie szukał zmian, bo już jakieś tam zmiany wprowadzał, z tego co ja wiem, na mojej pierwszej pauzie, ale zobaczymy, jak mu pójdzie ze zmianami po tej pauzie. My na razie nic nie zmieniamy. Oj, Messi. Messi, ale wślizg był czysty! Nie sądzę, że tutaj powinienem obejrzeć czerwoną kartkę, to na pewno. Według mnie ślizg był czysty. No Messi stąd na pewno będzie mógł uderzyć. Wolę chyba żółtą kartkę i taką szansę niż stuprocentową szansę Messiego. Chociaż zobaczymy, co tutaj przeciwnik wymyśli. Wybrał sobie Messiego do strzału. Przesunę się troszeczkę.
Wybiegłem paroma obrońcami. No zobaczymy, co zrobi Leo Słupek. Teraz mamy C R przy piłce. Cristiano. Cristiano Ronaldo. trzy zero. Po grze. G G. Mamy półfinał. Tak jak się domyślałem, przeciwnik zrage quitował trzy do zera. No zdominowałem go, fajnie się gra tą formacją, na razie nie narzekam. trzy zero, trzy zero. Oby cały czas po prostu na zero z tyłu grać i będzie git. Jest półfinalista, jest! Znalazł się odważny, zobaczmy, kto to taki odważny. Uuu, S na S O zagrany z Varanem, Marcelo na jednej obronie, tutaj Pogba. No składzik ma potężny, to trzeba powiedzieć. Oprócz bramkarza i lewego pomocnika to tutaj nie ma, lewego obrońcy nie ma się do czego przyczepić. No ale zobaczymy, jak będzie grał, może to tylko skład mu gra. W każdym razie my musimy oczywiście na początku zrobić zmiany i liczyć na to, że będzie awans do finału. O, ładnie to zrobił, ładnie to zrobił nasz przeciwnik i strzela bramkę na jeden do zera. Ładnie się obrócił, myślałem, że już będzie strzelał, ale ten spokój, composure po jego stronie jest zdecydowanie lepsze. No i przegrywamy w półfinale na razie jeden do zera. Pierwsza stracona bramka w tym drafcie, to też warto zauważyć. Mm, Kai Havertz, no niestety, no lewa noga, nie wiem, może mogłem po krótkim. O. Piękny kąt do strzelenia bramki. Przegrywamy dwa do zera i powiem wam szczerze, nie wiem, co się dzieje, ale nagle to jest mecz, w którym nic nie potrafię znowu i przegrywamy sobie tutaj na spokojnie dwa do zera. Eee, naprawdę nie pokazywałem wam niektórych akcji, gdzie piłka się odbijała, eee, ale, ale trudno. Przegrywamy, przeciwnik gra lepiej, trzeba coś zmienić w drugiej połowie, żeby po prostu em, odwrócić losy tego spotkania. A co trzeba zrobić? Zdecydowany pressing, podejść trochę wyżej, zagrać zrównoważenie w obronie i może troszeczkę szerzej zagrajmy, jeżeli... <laughs> Gol, gol, gol. No, jeszcze z przewrotki. Naprawdę śmieszy mnie postawa czasem moich obrońców. Może teraz prostopadła piłka do Ronaldo, zobaczmy. No i dobra, mamy dwa do jednego. Eee, myślałem, że stracę bramkę, ale sami widzieliście, jak Rashford przeszedł moich obrońców. Ja nie wiem, jak taki zawodnik, jak Varane w obronie może zachowywać się tak słabo. W każdym razie jedną bramkę wróciliśmy, jeszcze jedna i będzie remisik. Oj, nasza obrona się rozjechała. Zdecydowany pressing zdecydowanie nie zadziałał tu dobrze. Aha. Co robi Mendy? Co robi Mendy? Tak bardzo chciałem, żeby nie uciekał z tej lewej obrony, bo wiedziałem, że tam Rashford wbiegnie. Mówię, kryję środek, Mendy przykleje lewą obronę. Nie ma szans. Zdecydowany pressing i Mendy uciekł gdzieś w przestrzeń, gdzieś kompletnie nie było takiej potrzeby. Martial trzy dwa. Okej. Okej. Hm.
No nie wierzę! Cristiano, o, nawet tak nie wejdzie dobitka. <laughs> Od słupka musiała wejść. Jest trzy, cztery trzy, a próbuję coś cały czas, ale no sami widzicie, jak to wychodzi. Moi piłkarze tak naprawdę już wychodzą z tej obrony. E, też siły za bardzo nie mają. Oj, teraz jakaś dziwna akcja. E, powiem wam jedno, e, najczęściej przegrywam mecze nie przez to, że nie potrafię skleić akcji, no, tylko przez to, że po prostu tracę tych bramek e, mnóstwo. I, i, i zastanawiam się, co jest moim problemem, że tyle bramek e, tra- potrafię tracić e, w jednym meczu. Teraz e, może jeszcze jakbyśmy spróbowali. O, tutaj niestety nie. Więc problemem nie jest tworzenie akcji, jakby z tym nie mam problemu, bo widzicie, że e, w większości przypadków po prostu te bram-, o, no, te bramki strzelam, ale tracę, tak, na przykład wydawało mi się teraz, e, byłem pewny wręcz, że Varane e, musi, e, musi to tra-, e, musi to odebrać, jak widać nie. Em, I ja naprawdę odnoszę wrażenie, że gram, o, gram najgorzej na świecie w obronie, natomiast każdy mój przeciwnik gra po prostu e, najlepiej na świecie w obronie. E, to jest mój taki największy problem w tej Fifie, że ja nie potrafię grać dobrze w obronie, ale za to każdy mój przeciwnik wie dokładnie, co zrobię, nie potrafię się obrócić, a kiedy oglądam sobie tych lepszych zawodników, tych, którzy są zweryfikowani, to oni jakoś tak z łatwością odwracają się tymi najlepszymi zawodnikami. Ja, mając tych najlepszych zawodników, gdy się obracam, każdy zawsze wie, gdzie pójdę. A kiedy ja bronię, to nigdy nie wiem, gdzie przeciwnik pójdzie. No po prostu to mnie frustruje trochę, a z drugiej strony zastanawiam się, co zrobić, żeby poprawić tą swoją grę. Bo jak widzicie, kiedy, kiedy nie tracimy bramek, to wygrywamy. Natomiast kiedy... O! No to ciekawe, dostaliśmy pięt-, paczkę za piętnaście i za dwadzieścia pięć tysięcy za drugą rundę. To jest naprawdę bardzo dobrze. E, więc zobaczmy, czy, czy, czy w jakiś sposób nam się zwróci ten draft. Ale naprawdę, no, obrona w tym roku u mnie leży, ale to tylko przeciwko konkretnym rywalom. Nie zawsze. Czasem potrafię bronić, ale jeżeli przeciwnik wykonuje jakieś sztuczki, to nagle, e, u mnie po prostu dzieją się cuda na kiju i, i tracę, tracę tych bramek mnóstwo. Upamecano, no to w tym momencie już chłop nie jest nic warty. Czy jest nadal? O, jest. Aż zaraz sobie sprawdzę. O proszę, pięć tysięcy nadal jest warty, super, e, czyli, czyli dosyć e, dobrze zwrócony draft. Uuu, jeszcze te stroje Lazio stawiam, że są bar- warte bardzo dużo. Około tysiąc pięćset za te stroje, chociaż sam powiem wam, że nie wiem, czy nie użyję na swoich zawodnikach, chociaż powiem wam, rażą w oczy. No i paczka za dwadzieścia pięć tysięcy, no z tamtej już pięć wyciągnęliśmy, jak za dwa zwycięstwa w drafcie to nie jest źle. Walkoutu nie ma, ekranów też nie ma, nie wiem nawet na kogo mógłbym liczyć tutaj, żeby, żeby się zwrócił. McTominay to na pewno nie jest karta, dzięki której nasz draft się mocno zwróci.
nawet w ogóle. Niestety takie karty, a siedemdziesiąt dziewięć overall z paczki to za dwadzieścia pięć tysięcy to nasza najlepsza karta, a szkoda. To było na tyle, jeżeli chodzi o ten środowy drafcik. Mam nadzieję, że Wam się podobał i dajcie znać, co mam zrobić w tej obronie, żeby grać lepiej, a żeby to przeciwnicy mieli problem ze mną, bo naprawdę już teraz no nie daję sobie rady. To smutne, dlatego może nie ma elity. To było na tyle, trzymajcie się, do kolejnego razu, na razie.